Cześć, jestem Aga, prowadzę bloga Plachaart i zapraszam Was dzisiaj do zrobienia betonowej doniczki.
Etap pierwszy. Przygotowujemy formę. Wytnij z grubej tektury 4 sześciokąty foremne, 3 kwadraty oraz 3 trapezy. Uwaga! Boki sześciokąta, kwadratu oraz najkrótszej ściany trapezu powinny mieć tę samą długość. Sklej formę zgodnie z instrukcją zaprezentowaną przez Agnieszkę. Możesz według tych samych zasad wykonać również większą formę. Nie powinna być ona jednak zbyt obszerna, ponieważ tektura zacznie się deformować pod ciężarem betonu. Dokładnie wymieszany beton przełóż do formy. Postaraj się, aby masa wypełniła wszystkie zakamarki. Kolejny etap to przygotowanie otworu, do którego wsypiemy ziemię, a następnie posadzimy roślinę. Najłatwiej wykonać go przy pomocy plastikowej butelki pokrytej mydłem w płynie. Możesz też wykorzystać inne przedmioty, kubeczki lub pojemniki. Betonowe doniczki idealnie sprawdzą się we wnętrzach nowoczesnych, minimalistycznych oraz loftowych. Kilka doniczek o różnych wielkościach i kształtach to idealna baza do stworzenia kaktusowego mini ogródka.